Ariel Wittek, dwadzieścia sześć sekund, yy, chyba będziemy dłużej rozmawiać niż dwadzieścia sześć sekund, ale gratulacje za wygraną.
No dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Liczyłem, że to się skończy w pierwszej rundzie, ale nie wiedziałem, że tak szybko.
Powiedz mi tak, bo bardzo mocne od razu uderzenie, rywal był zaskoczony, gdzieś miałeś taki plan, żeby po prostu raz dobrze trafić i to wszystko?
Nie, szykowałem się na walkę, bo chciałem przyjąć jakąś walkę w, na gołe pięści. I typowo boksersko się szykowałem, a tu się trafiła taka okazja, mówię, no dobra, no spróbuję, bo w K jeden zawsze M M A było M M A, a teraz mówię, spróbuję coś innego w K jeden, mówię, szliśmy i jest jak jest, jest dobrze.
Ale rywal chyba bardzo mocno odczuł ten cios, bo po walce się oświadczył.
Mam nadzieję, że zaprosi mnie na wesele, czekam na zaproszenie. <laughs>
Ty wiedziałeś o tym, że tam będą oświadczyny i że można było trochę lżej go potraktować, żeby, żeby nie od razu, czy chciałeś po prostu, żeby szybko oświadczyny były?
Może od razu pomyślał, że się musi szybko zakochać, ożenić, bo to wiedział, że czas już jest krótki. <laughs>
A, albo, że, albo że z litości powie tak.
Ale nie, trzeba przyznać, że bardzo fajny chłopaczek. Tak, z nim gadałem tu na zapleczu, to sympatyczny.
Nie powiedział ci, że się oświadcza?
Nie, no powiedział mi, kurwa, że wyniesie mnie tutaj z, na ty. Ka- karetka mnie wyniesie na noszach. <laughs> Więc jego wyniosła. <laughs>
Ale co do samej walki właśnie, nie wiem, planowałeś to jakoś próbować skończyć jednym ciosem, bo no tak, no, no rzadko się tak zdarza, że, że ten jeden cios jeszcze w rękawicach bokserskich i, i przeciwnik pada.
No właśnie.
Powiem tak, że na sparingach normalnie to trenujemy w szesnastkach, trenowałem, no to nie jednego nokautowałem po jednym ciosie, nie? To jeden miał łuk brwiowy rozcięty, mój trener, drugi nos złamany, to i to tak każdy wiedział, że ma właśnie mocne uderzenie w ręce, nie? I trener też mówi, przyfiluj fajnie, zobacz co i jak, mówi uderz, nie? No i tak uderzyłem.
Która to jest twoja walka zawodowa? Bodajże czwarta, tak właśnie.
Czwarta, czwarta, dokładnie.
To skąd to doświadczenie?
Z ulicy.
Z ulicy?
<laughs> Tak, no, no naprawdę, z ulicy, nie? Bo tych walk to trochę tam było na ulicy, a tak później zacząłem trenować, bo to no, problemy się miało, problemy, mówię, dobra, trzeba coś z tego zrobić mądrego. No i tak zacząłem trenować M M A, no i tak zostało.
Na ulicy były dłuższe niż dwadzieścia sześć sekund?
No niektóre były, nie? Niektóre były nawet, bo to się różnie kończyło, ale dużo było właśnie takich, że znalazłem się na policji. <laughs>
Czego uczy ulica?
Głupot, kurwa, głupot, nic, nic więcej, nie? Unikać. Lepiej być grzecznym, nic więcej, nie?
Czyli,
Szacunek, szacunek, nie? To, to ja się dopiero go nauczyłem, jak poszedłem na treningi, myślałem, że jestem chojrak, a tu jeden, drugi mnie obskoczył, trzeci, mówię, o kur... No i wtedy dopiero wiedziałem, co to jest sport, M M A i tak dalej, nie?
czyli jak zabójstwo, to tylko w oktagonie.
Tylko, nic więcej. Tak, dzisiaj fajnie. <laughs>
Podziękowania dla kogo?
No chciałbym podziękować moim sponsorom, szczególnie mojemu trenerowi, Marcinowi Bartnikowi, całemu klubu Husaria, no i oczywiście mojemu przyjacielowi Dominikowi Kołkowi, bo on też mi bardzo dużo pomagał w tych przygotowaniach i tak dalej, nie?
To co, w takim razie czekamy na dłuższe występy, a może i jeszcze krótszy kiedyś zobaczymy. The Warriors już podpisało z tobą kolejne aneksy do umowy?
Tak, chcą, żeby u nich walczył. Też ich namawiam, żeby zrobili galę u mnie w mojej miejscowości. To tam na pewno...
Czyli?
Kępno, Kępno.
Koło Wrocławia, tak?
Dokładnie, to tam zapełnimy na pewno cały luźki klub, nie? Hala będzie zapełniona na sto procent. Tu przyjechało...
No dużo ludzi tu za tobą przyjechało, widziałem, nie?
Tak, no dwieście osób, nie?
Okej. Uh-huh.
Przyjechało. Więc...
No to szacunek, co, gratulujemy.
I czekamy na kolejne walki.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Dokładnie.
Dzięki, dzięki.